Oto małe pobojowisko. Dajcie moja skarpeta. Będę tutaj próbował układać te wszystkie gry, które w tym roku dostałem do tej pory, na jedno wyznaczone miejsce, które sobie zaplanowałem, żeby wam to wszystko ładnie pokazać. Także będzie to troszkę trwało. Postaram się to w bardzo fajny sposób zrobić. Zaktualniona część już całego tego mojego zbiorowiska na ten rok, na tą połowę przynajmniej, obfituje właśnie w takie gry. Może wam pokażę od początku, żeby nie zasłaniać sobie, wiadomo, bocznych stron okładek. Może wyjmę te niektóre gry, jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie tutaj mam. Co prawda, jeżeli pierwszy raz jesteście tutaj na moim kanale, no to warto sobie zobaczyć, co tutaj mam. Tak, dużo gier tak naprawdę na PS2, na Wii, najwięcej na 360 się udało tutaj coś wydobyć, trochę na PS4. Co prawda na PS4 na razie tego nie ma dużo, ponieważ ja na samej konsoli jeszcze porządnie nie gram. Bardziej to na 360 przesiaduję i w jeden tytuł, który mnie strasznie wkurza, zaraz wam pokażę na koniec. Także no tutaj odrobinę tego jest, nie? Zważywszy na to, że mówię, no to nie są zakupy, nie są to zakupy takie... Kurde, krzywo jest w cholerę.
Nie są to takie zakupy, co prawda, wiecie, planowane od razu, że tam, nie wiem, kupuję dużą paczkę gier, nie wiem, za parę tysięcy złotych i tutaj wszystko mam. Nie, ja sobie to wszystko pomału układałem, tak jak mi się to tutaj, mówię, zgadzałoby. Które tytuły mnie tak bardzo interesowały. Tutaj sobie zobaczcie, tak, tutaj jest FIFA 19 na 360, właśnie, no i tak to się mniej więcej przedstawia. Tu trochę tam, wiadomo, Sega Saturn w tej chwili na razie ma dosyć lipnie, jeżeli chodzi o tą ilość gier i tutaj no będę musiał bardzo tutaj sprawdzać te gry, czy one są naprawdę spoko, czy wersje generalnie na Saturna są dobre, czy właśnie nie na <laughs> przykładowo Playa, nie? 3DS, niedużo tego PS Vita, to tam mówię, początki PS Vita ogólnie u mnie na kanale na razie nie jest tego za bardzo rozwijana, to samo z Atari 2600. Mogę wam pokazać tą grę od Sergala. Bardzo ciebie pozdrawiam. Każdego pozdrawiam, który tutaj gdzieś tam się złożył, czy tam <laughs> złożył, czy po prostu mi podesłał te gry, to bardzo serdecznie pozdrawiam każdego wysyłającego. No i tak to się mniej więcej przedstawia, nie? Więc tutaj nowe, jeszcze nieodpakowane gry, Team Sonic Racing, wiadomo, te znane sprawy, trochę Tony'ego Hawka, Basia wzięła się za Guitar Hero i to <laughs> niestety to w tym wypadku widać, że no tych gier już odrobinę jest, uzbierało się, najwięcej na 360, a tak to mówię, po kolei, pomału. Nie wliczałem jeszcze gier cyfrowych, też zrobię o tym osobny materiał. Może ewentualnie gdzieś tam kiedyś dogram, no ale mówię, no musiałbym naprawdę się za to wziąć, bo cyfrówki generalnie chodzą czasami w dobrych cenach i po prostu ciężko złapać oddech, żeby cokolwiek tam, wiecie, uchwycić, nagrać, więc o taką kolekcję mi mniej więcej właśnie chodziło, żeby wam to pokazać, rozstawić to wszystko. Jeszcze raz wam pokażę te gry z tyłu, jeżeli chcecie jeszcze raz zobaczyć sobie. O, proszę bardzo. Rise of the Tomb Raider, Brazylia 2014, Medal of Honor, Tanie granie to wyzwanie, bardzo Ciebie pozdrawiam, Maćku. Guitar Hero, Need for Speed Nitro, takie tam różne dziwaki na Wii i na PS2 tym bardziej, nie? Więc tutaj odrobiny tych gier jest. No i nowa Mafia, jedynka w angielskim wydaniu. No, także tak to się prezentuje. A jeżeli jesteście ciekawi, co mam wyżej, to mam na razie taką jeszcze roboczą półkę na Xboxa i tam gry na pierwsze Wii, tam z tyłu jeszcze GameCube. To wam mogę też na chwilę pokazać. Nie chodzi o to, żebym tu się chwalił, czy coś tam nie wiadomo co pokazywał. Pokazuję to w dosyć dziwnych, koślawych warunkach, dzięki czemu no inni by pewnie zapadli się pod ziemię, gdyby zobaczyli, jak ja to nagrywam. O, na GameCube'a coś takiego, nie?
Także coś takiego. No na razie mówię, te wszystkie gry tutaj czekają i tylko czekają na kolej swoją, żeby pograć, mieć czas w ogóle na to wszystko i tyle, nie? Także pomału gameplaye będę wdrażał na PSP, coś pokażę fajnego, bo jest popyt na tą konsolkę. Dajcie znać, jaką grę chcecie na PSP u mnie z kolekcji. Coś tam zawsze fajnego pokażę, a jak nie wybierzecie, to ja i tak zawsze coś tam wybiorę, nie? Także to będzie wszystko na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. No i do zobaczenia pod koniec roku. Zobaczymy, co tym razem uda się wydobyć od czerwca do grudnia. Mam nadzieję, że coś fajnego wpadnie i będę mógł w końcu się tymi grami porządnie zająć, a nie kupować i nie grać. No nie? Także jeszcze raz pozdrawiam. Do zobaczenia.